W dzisiejszym D N A Rynków o problemie Trumpa, darmowych miliardach i czasie konsumatora. Zapraszam. Witajcie przedsiębiorcy, inwestorzy, analitycy i wszyscy, którzy interesują się giełdami i gospodarkami. Dokładnie w tym programie będzie o tym, co się na giełdach wydarzyło, jak to mocno wpłynęło na Twój portfel i co się może w najbliższym czasie zmienić na rynkach. A na rynkach dzieje się dużo, bo mieliśmy amerykańskiego Terminatora, a teraz z siłą tego Terminatora uderza amerykański konsument, a więc konsumator. O czym dzisiaj? Zanim jednak o konsumatorze, to spójrzmy na to, co wydarzyło się konkretnie w amerykańskiej polityce. Choć mówiło się, że amerykańska polityka powinna być już bardzo przewidywalna, bo jest republikański kongres i republikański prezydent, to jednak okazuje się, że Donald Trump ma zdecydowanie więcej kłopotów z forsowaniem swoich pomysłów, szczególnie ze zlikwidowaniem Obamacare, czyli jednego z takich flagowych projektów poprzedniej administracji, a ten właśnie problem z niemożnością poradzenia sobie z Obamacare w praktyce rynki zdiagnozowały jako solidny problem na przyszłość, który rodzi większe ryzyko dla pozostałych projektów infrastrukturalnych. Przecież ostatnia hossa, właśnie związana z wyborem Trumpa, przede wszystkim opierała się na tym, że Trump zwiększy stymulację gospodarki, obniży podatki i zasadniczo biznesowi będzie żyło się lepiej. Cóż, na razie to tylko zapowiedzi. Na razie kupuje się plotki, a faktów na ten moment jak na lekarstwo. W sumie ten element z Obamacare bardziej rynkom przeszkodził, bo choć rynków wprost nie dotyka, to pokazał, że plany Trumpa nie będą realizowane ani szybko, ani bezproblemowo. Zatem nic dziwnego, że rynki zareagowały na to dość jednoznacznie największą korektą od ostatnich pięciu miesięcy. Korekta na amerykańskim rynku naprawdę była niewielka. W sumie to w ogóle w dwa tysiące siedemnastym roku nie było żadnej korekty i żadnej zmienności. Spójrzcie proszę, że w dwa tysiące siedemnastym roku w perspektywie ostatnich czterdziestu lat zasadniczo nastąpił przez cały pierwszy kwartał zaledwie jeden dzień solidnych spadków i jeden dzień trochę większych wzrostów, czyli powyżej jednego procenta. To wszystko oznacza jedną rzecz. Na rynkach w tej chwili cicho wszędzie, głucho wszędzie i bardzo byczo. Zasadniczo rynek i inwestorzy, ci amerykańscy, widzą ryzyko ewentualnej korekty rzędu dwudziestu procent, czyli po prostu wejścia w rynek niedźwiedzia na najbliższe dwanaście miesięcy na poziomie zaledwie dziesięć procent, a więc zasadniczo prawie takiego scenariusza nie biorą pod uwagę. To niestety generuje spore ryzyko, bo kiedy wszyscy inwestorzy mówią kupuj, kiedy wszyscy są spokojni i nie ma zmienności, to zmienność lubi się pojawić nagle i niespodziewanie. I dlatego za każdym razem w D N A mówimy, że warto inwestować, ale łyżeczką, a nie chochlą.
Optymizm amerykańskich inwestorów może wynikać nie tylko z obietnic na realizację planu Obamy, ale także z części faktów. Te fakty to przede wszystkim rosnąca sprzedaż amerykańskich nieruchomości, której wciąż bardzo, ale to bardzo daleko do rekordu z dwa tysiące szóstego do dwa tysiące ósmego roku, ale ewidentnie widać, że mamy tutaj trend wzrostowy, czyli innymi słowy od ostatnich pięciu lat tych amerykańskich nieruchomości sprzedaje się więcej. Amerykański rynek pracy jest w świetnej kondycji, a do tego wszystkiego amerykański konsument trzyma się fenomenalnie. No i stąd konsumator. Nastroje amerykańskich konsumentów mierzone indeksem Conference Board są w tej chwili na poziomie najwyższym od poprzedniej, poprzedniej hossy, czyli nie tej z lat dwa tysiące trzecim do dwa tysiące siódmego, ale z czasów bańki internetowej. Innymi słowy, amerykański konsument mówi: ma moc i będzie wydawał pieniądze. I właśnie pod te pieniądze inwestorzy w tej chwili kupują amerykańskie akcje. Amerykańska gospodarka ma swojego super optymistycznego konsumenta, a w Europie też optymistów nie brakuje, tyle tylko, że to optymiści producenci. Indeks I F O z niemieckiej gospodarki ostatnio wskazuje, że niemiecka gospodarka jest ewidentnie w boomie. Zresztą dokładnie tak samo jak indeks P M I i z niemieckiej, i z europejskiej gospodarki. Te dwa wskaźniki wyprzedzające dość wyraźnie pokazują, że i w sektorze produkcji, i sprzedaży oraz w hurtowniach rzeczywiście jest bardzo dobrze. W sumie jedynie konstrukcje generują jako taki problem, ale nawet w tym miejscu widać solidne odbicie. Zatem nic dziwnego, że indeks I F O mówi, że europejska gospodarka będzie szła szybkim tempem. Do tego wszystkiego warto dorzucić jeszcze jeden element. Konkretnie w ostatnim tygodniu ostatnią aukcję L T R O. To dokładnie taki gigantyczny program pożyczek dla banków komercyjnych w Europie, które są to pożyczki niemalże za darmo. Europejski Bank Centralny dwudziestego trzeciego marca po raz ostatni pożyczył dwieście trzydzieści trzy miliardy euro, z czego połowa trafiła do banków włoskich, ale zasadniczo nadal będzie oprócz tego drukował pieniądze. Innymi słowy, w Europie przez najbliższe trzy kwartały do końca dwa tysiące siedemnastego roku co miesiąc więcej o sześćdziesiąt miliardów euro w związku z drukowaniem oraz więcej w tej chwili o dwieście trzydzieści miliardy euro dla banków komercyjnych, które to z kolei mają pożyczać pieniądze. I na razie te pożyczki, wszystko wskazuje, że powinny ruszyć w rynek, bo skoro jest tak dobrze, to czemu by nie pożyczać i na tym nie zarabiać? Wpływ europejskich wskaźników gospodarczych na polską gospodarkę jest dość jednoznaczny. W tej chwili i ten indeks I F O, który zapowiada, że faktycznie niemiecka gospodarka będzie się rozwijać, wprost powinien przełożyć się na dobry wynik polskiego P K B za pierwszy kwartał. Zresztą, tak samo jak indeks P M I. Dla Niemiec wciąż w górę, dla Polski na kolejne miesiące, przynajmniej kolejne trzy, także powinien iść w górę. Innymi słowy, informacje z polskiej gospodarki w najbliższym drugim kwartale dwa tysiące siedemnastego roku powinniście oczekiwać jako dobre albo bardzo dobre, a to może solidnie pomóc wszystkim akcjom na warszawskim parkiecie.
Świetne dane z europejskiej gospodarki wpłynęły na umocnienie się euro i automatycznie umocniły złotego. Szczególnie polskie obligacje stały się bardzo perspektywiczne dla inwestorów zagranicznych i stąd taki napływ na polski rynek obligacji i jednocześnie umocnienie złotego. U części komentatorów możecie usłyszeć, że przebicie tego poziomu czterech złotych dwudziestu pięciu groszy to ewidentnie pułap, po którym złoty ujawni swoją moc. Ja bym solidnie przed tym przestrzegał, bo już parokrotnie od tej bariery po pierwsze się odbijaliśmy, a po drugie to, że kiedy się przekroczymy, wcale nie znaczy, że potem nie będziemy słabsi. W moim odczuciu nadal złoty powinien w dwa tysiące siedemnastym roku być słabszy. Stopy procentowe w Fedzie będą podnoszone, amerykański dolar powinien być silniejszy, a automatycznie Europejski Bank Centralny też będzie musiał gonić i podwyższać stopy. W tej kategorii Rada Polityki Pieniężnej na pewno nie będzie tak aktywna, a zatem złoty powinien być słabszy, a teraz jest okazja do kupna walut po niższych cenach. Słabość złotego też pomogłaby inwestycjom. W sumie znaczna część inwestorów zagranicznych chciałaby jeszcze chętniej i więcej inwestować, a te inwestycje, które były kulą u nogi polskiej gospodarki w dwa tysiące szesnastym roku, teraz mają szansę na solidne odbicie. W kategorii rok do roku rzeczywiście końcówka dwa tysiące szesnastego była fatalna dla inwestycji, ale już w kategorii ilości gotówki, które wygenerowały przedsiębiorstwa, zdecydowanie była na plus. Zatem przedsiębiorcy mają teraz pieniądze i mogą inwestować. I tylko pytanie, czy zdecydują się na to już w drugim kwartale, czy poczekają dopiero do trzeciego. Dla polskiej giełdy i gospodarki nie ma to większego znaczenia, bo nadal drugi kwartał pod tym względem powinien wypaść bardzo dobrze. Inwestycje w firmy i gotówka na ich koncie to jedno, a kto tą gotówką zarządza, to coś zupełnie innego. No i zarządy zaczynają znowu się zmieniać. W tym przypadku P Z U, czyli gigant ubezpieczeniowy, stracił prezesa. Prezesa, którym był Michał Krupiński i który zaledwie od roku piastował tą funkcję, ale co ciekawostka, po raz pierwszy widać, że reakcja rynkowa na odwołanie prezesa dwudziestego drugiego marca rzeczywiście była znacząca. Czyżby inwestorzy zaczęli się przejmować, jak Skarb Państwa obsadza swoje firmy i jak często zmienia prezesów? Cóż, na razie widać, że w przypadku P Z U to ma znaczenie. Wymiany prezesów w spółkach Skarbu Państwa to absolutnie nic w porównaniu z Bumech Gate, czyli największą, prawdopodobnie największą aferą na polskiej giełdzie od dwa tysiące czwartego roku. Dlaczego prawdopodobnie? Dlatego, że w tej sprawie jest dużo, dużo więcej niewiadomych niż znanych. To, co wiadomo na pewno, to, że Bumech, spółka o stosunkowo niewielkiej kapitalizacji, pochwaliła się udziałem w swoim akcjonariacie jednego z gigantów z branży wydobywczej, czyli China Coal Energy. Po tym komunikacie akcje urosły o blisko czterdzieści procent, i zostały zawieszone przez K N F. Do tej pory nie zostały odwieszone, a sam K N F mówi, że ma duże wątpliwości, czy rzeczywiście ta firma, ten gigant zainwestował bezpośrednio w Bumech. Może okazać się, że mieliśmy do czynienia z największą manipulacją rynkiem od czasu dwa tysiące czwartego roku, co w przypadku spółki Bumech wydawałoby się dość proste, bo spółki w długoterminowym trendzie spadkowym o bardzo małej płynności są idealnym miejscem na tego typu ruchy. Tyle tylko, że niestety oznaczają bardzo duże nadużycie i naruszenie zaufania do samego rynku. A więc w najbliższym tygodniu z pewnością okaże się, czy to prawdziwa China Coal Energy i czy inwestorzy, którzy zainwestowali w Bumech, mogą liczyć na wzrosty, czy też muszą liczyć się z dotkliwymi stratami. Podsumowując najważniejsze trzy punkty wszystkich ostatnich wydarzeń, to przede wszystkim amerykański konsument o sile Terminatora, czyli konsumator, najbliższe decyzje Europejskiego Banku Centralnego i co dalej z ilościowym luzowaniem oraz stopami procentowymi, oraz kurs złotego, który w ostatnim czasie tak szybko się umacnia, że aż czeka na korektę. Czy ta korekta będzie miała miejsce, czy pierwszy kwartał okaże się szczęśliwy dla akcji i kto oraz co na nim najwięcej zarobiło? O tym w kolejnym odcinku. I już za tydzień, czwartego kwietnia. Do zobaczenia, do zarobienia.